Jeszcze nie zagrozili bramce Włókniarza Moszczenica, natomiast gospodarze mieli jedną dobrą sytuację, ale strzał w boczną siatkę. Teraz Szczerbiec. Akcja, doskonałe podanie teraz na lewą stronę, jest już w polu karnym zawodnik Szczerbca Wolbórz. Jeszcze akcja i gol! 1-0 dla gości. Szczerbiec Wolbórz obejmuje prowadzenie w Moszczenicy. Zawodnik z numerem 99 po interwencji bramkarza
Paweł Kuta w 7. minucie strzela bramkę na 0-1.
Paweł Kuta rozpoczyna strzelanie w Moszczenicy. Jak rasowy napastnik znalazł się tam, gdzie powinien. Po interwencji bramkarza z najbliższej odległości pakuje tę piłkę głową do bramki. No i miejmy nadzieję, że to jest zapowiedź wielkich emocji i dużej ilości bramek tutaj w Moszczenicy, oby z obu stron. No i za moment po raz kolejny ze stałego fragmentu Włókniarz Moszczenica. Piłka w polu karnym i gol! Gol 1-1!
1-1.
Ależ bramka! Kapitalne dośrodkowanie.
Zbigniew Kowalczyk.
Zbigniew Kowalczyk 1-1! Oczywiście, no i też dziękujemy za takie wszystkie informacje dotyczące kwestii technicznych. Teraz odzyskana piłka przez Szczerbiec Wolbórz. Jeszcze tutaj w środkowej strefie boiska zawodnicy gości, ale już pod polem karnym.
Aj, aj, aj.
No i kto teraz pierwszy do tej piłki dojdzie? Jeszcze Szczerbiec Wolbórz tam oskrzydlają z lewej strony. Dośrodkowanie, strzał i gol! 2-1 dla gości. Kapitalne podanie.
Aleksander Cieślik z numerem 9 strzela w bramkę w 55. minucie meczu.
Coś niesamowitego, historia lubi się powtarzać.
I znowu głową po akcji lewą stroną.
Aleksander, ja też nawiązuję do meczu jesiennego, Hubert.
A!
Aleksander Cieślik Aleksander Cieślik w tamtym spotkaniu też w drugiej połowie strzelił bramkę na 2-1, która była złotym golem, dającym 3 punkty Szczerbcowi w 64 minucie. Teraz mamy minutę
55, około 55.
Tak i znów ten gracz wyprowadza Szczerbca na prowadzenie. Czy zakończy się tak jak jesienią? Oby nie, obyśmy tutaj jeszcze widzieli bramki. Więcej bramek w Moszczenicy. I kolejna zmiana w jednej z drużyn. Zaraz zobaczymy w barwach Szczerbca. Szczerbca Wolbórz, za moment zobaczymy nowego zawodnika.
Kacper Rutkowski z numerem 10 opuszcza boisko.
No i zapas świeżych sił za moment. Już przygotowany przy linii bocznej gracz, młody zawodnik Szczerbca Wolbórz. I zawodnik z numerem 17 pojawił się na boisku.
Marcel Robak.
To Marcel Robak, który jeszcze w zeszłym sezonie reprezentował barwy Czarnych Panter AKS-u SMS Łódź. I zobaczymy, co ten gracz nam pokaże, bo już przy piłce ten zawodnik, ależ tutaj poszedł Marcel Robak, poszedł na przebój i mamy rzut karny, drodzy widzowie.
Karny.
Jest pierwsza akcja młodego gracza Marcela Robaka.
2005 rocznik teraz widzę chłopak.
17-latek Marcel Robak poszedł na przebój bardzo odważnie i wywalczył rzut karny. Jeszcze sędzia coś tam notuje. Jeszcze zapisuje.
Zawodnik Włókniarza z numerem drugim Piotr Świątek.
Jeszcze żółta kartka dla gracza Włókniarza, zanotowana przez sędziego. Piotr Świątek nieukarany, a już za moment szansa na trzeciego gola dla gości. Strzał i gol! Jest 3-1.
Konrad Szymor, strzelcem bramki dla drużyny z Wolborza.
W 67. minucie meczu
3-1 dla gości z Wolborza. Rzut karny pewnie wykonany. Piłat bez szans.
Konrad Szymor.
Zmiana.
Konrad Szymor strzelił bramkę numer 3 dla Szczerbca Wolbórz i coraz bliżej goście wygranej tutaj w Moszczenicy. I coraz więcej wskazuje na to, że to oni w lepszych nastrojach spędzą święta. Ale jeszcze wiemy, jest około 15 minut, może trochę więcej do końca meczu.
Zmiana w drużynie gospodarzy. Boisko opuścił Marcin Brynkowski. Tak jest.
Teraz jeszcze tylko zobaczmy w środkowym kole boiska. Widzimy Szczerbiec Wolbórz, już coraz więcej zawodników. Jeszcze pewnie tutaj pocieszą się razem i będą mogli zaczynać święta.
Tak jest.
Ale ja mam auto i tak na...
No i za moment taniec radości gości po wygranym meczu derbowym.
Mają się z czego cieszyć. 3 punkty.
Eksplozja radości, wielki mecz Szczerbca Wolbórz w Wielką Sobotę. A to tyle z Moszczenicy.
Tak.
Tutaj dzisiaj dla Was pracowali Krzysztof Kowal oraz
Hubert Kwiatkowski, dzięki.
było nam bardzo miło. My już wszystkim Wam życzymy zdrowych, wesołych, spokojnych świąt i jeszcze być może obfitujących w piłkarskie emocje.
Tak, dołączam się do życzeń i wszystkim życzę zdrowych, wesołych świąt. No i do zobaczenia na meczach.
I do zobaczenia też na magazynie Niższych Lig, na który już Was dzisiaj zapraszamy. Wywiady pomeczowe z tego spotkania zaprezentujemy właśnie w najbliższym magazynie, który pewnie we wtorek. Dziękujemy bardzo i do usłyszenia na kolejnych transmisjach.